Arcybiskup Antoni Baraniak. Akta krwią ofiar zbroczone przetrwały, metody, w których zbrodniarze godność łamały, wybrane tortury, wyszukane metody poniżania, totalitaryzm i jego sposób zeznań wymuszania. O krwi przelana, o Golgoto, ludziom wiary zadana. Wołasz o sprawiedliwość, są jeszcze świadkowie. Świadectwem jesteś dla pokoleń, niech im opowie historia dzisiaj nieskora do zakłamania, fabrykowanie zeznań fałszywych nam odsłania, na procesy pokazowe przeciw ludziom uczciwym, ludziom kryształowej godności. Każdy z nas przyzna, to oni zachowali się właściwie. Bóg, honor, ojczyzna znaczyło dla nich oddać życie, niż współpracować. Judaszowych srebrników woleli nie przyjmować. Z rąk mokotowskich katów razy przyjmowali. Do grona męczenników za wolną Polskę dołączali. Dziś arcybiskup Baraniak, wojownik Świętego Kościoła, prawa ręka kardynała Wyszyńskiego, z wysokiego nieba woła: nie dopuściłem do zdrady oraz ran Kościoła. Ci, którzy wiarę wyrwać ludziom planowali, przegrywają z nami i będą przegrywali. Nie zapomnimy, dzieciom przekażemy, co krew przelana znaczy, co warte są słowa fałszu i obłudy przeciwko rozpaczy. Męczenników wiary idzie orszak biały, choć nas atakują, my za sztandarami w blasku Bożej chwały idziemy po wolność, bo nam jej potrzeba. A Ty, Królowo Świata, prowadź nas do nieba. Niech niebo zobaczy, że rycerskie wojsko gotowe do walki za prawdę i sprawiedliwość, moja droga Polsko. Autor Halina Sawicka.
W październiku 1956 roku na fali słynnej, pozornej odwilży władze komunistyczne wypuściły z więzienia prymasa Polski kardynała Stefana Wyszyńskiego. Kardynał powrócił do stolicy po 3 latach odosobnienia, radośnie witany przez naród. Tylko niewielu zauważyło idącą za nim postać, która posturą przypominała więźnia wypuszczonego w 1945 roku z oswobodzonego obozu koncentracyjnego. Osobą tą był sekretarz prymasa Wyszyńskiego biskup Antoni Baraniak. Wraz z prymasem został aresztowany w Warszawie w rezydencji na Miodowej 25 września 1953 roku w momencie największego nasilenia represji komunistycznych wymierzonych w Kościół katolicki.